Witam Was w kolejnym filmiku na moim kanale i przyszła do mnie paczka, którą zamówiłam ze sklepu internetowego Telekarma. Jak sama nazwa właściwie sklepu mówi, to zamówiłam karmę dla Mai i mokrą, i suchą, więc teraz pokażę Wam wszystko po prostu, co zamówiłam. Cały właściwie zapas jedzeniowy dla Majki na jakiś dłuższy czas. I pierwszą rzeczą jest sucha karma Britcare Mini bezzbożowa. Jest ona w wersji light lub dla suczek po sterylizacji o smaku królika i łososia. I ma już od dawna, ojejku, spadło mi, od dawna już je tą karmę. Dlatego ja po prostu co jakiś czas ją zamawiam, już Wam często jej nie, tego nie pokazuję, bo no w koło bym Wam pokazywała to samo. No ale teraz, że zamówiłam jeszcze mokre karmę, to pomyślałam, że po prostu Wam już pokażę wszystkie. Nie wiem, czy skład Wam pokazywać. Skład macie tutaj, jeżeli ktoś chce przeczytać, ale tak jak mówię, ja tą karmę bardzo polecam. Majka już je ją naprawdę od dawna. I jeszcze ta karma kosztowała czterdzieści osiem złotych i tutaj mamy dwa kilo. I teraz przejdziemy do kolejnych rzeczy, będą to już mokre karmy. Tylko tak, zamówiłam trochę Doliny Noteci, trochę Animondy. Zamówiłam osiem karm z Doliny Noteci. Jedne są w wersji po sto pięćdziesiąt gram, a to jest po sto, czyli dwie w wersji po sto gram, a pozostałe po sto pięćdziesiąt saszetki. I tutaj mamy na przykład z wołowiną, z kaczką i z dynią, z dziczyzną, dorsz z brokułami, gęś z ziemniakami, królik z żurawiną. I tu jeszcze była jakaś taka inna, której Maja nigdy nie jadła. Znaczy z tych też niektórych nigdy nie jadła, ale to zobaczyłam, że jest jakaś premium. Danie z wołowiny z papryką i makaronem, bo na niej nie pisze, na tych wszystkich pisze karma pełnoporcjowa, a tutaj pisze danie z wołowiny z papryką i makaronem, więc zobaczymy, czy to jest coś innego.
Mięsa i produkty pochodzenia zwierzęcego dziewięćdziesiąt procent. Nie wiem, czy tutaj też mam składy pokazać, czy raczej nikogo nie interesuje, ale mogę, mogę Wam pokazać. No i tak przykładowo pokażę na tej, no bo na każdej saszetce nie będę pokazywać. I akurat te karmy tutaj były na przykład dużo tańsze niż u mnie w Rossmannie, więc na pewno opłacało się je kupić. No i teraz jeszcze kupiłam, dużo zamówiłam puszek, właściwie tych pasztecików z Animondy, więc też Wam pokażę. Dalej zamówiłam w formie pakietów paszteciki z Animondy. I tu mamy smak jagnięciny i indyka. I tego smaku mamy sześć sztuk. Kolejny pakiet też pasztecików z Animondy. Tutaj już jest smak indyka i szynki. I też jest sześć sztuk. Ale to jeszcze nie koniec. Mówiłam Wam, że zamówiłam dla niej zapasy jedzenia. Kolejny pakiet, też sześć pasztecików o smaku indyka i sera. I tu mamy też sześć sztuk. I już ostatnie rzeczy, jakie wyjęłam z paczki, to są dwie pojedyncze karmy, też z Animondy. I tu mamy smak akurat jagnięciny z ziarnami. Taki pojedynczy wziąłem pasztecik bez już pakietu. A tu o smaku królika też jeden. No i to są nasze zapasy. Maja codziennie je mokrą karmę i suchą je po prostu na śniadanie. Ale codziennie je raz dnia taki właśnie pasztecik, a jeżeli nie pasztecik, no to właśnie saszetkę. Więc na trochę nam starczy. Już wyciągnęłam wszystko i tak to się prezentuje. Całe jedzenie dla Majeczki. I dlatego nie wiem, czy ten filmik jeszcze nazwę unboxing właśnie paczki z telekarmy lub po prostu zapasy jedzenia dla Mai. Nie wiem jeszcze, jaki będzie tytuł, ale jeżeli byście mnie pytali czasami w komentarzach, albo jeżeli zastanawiacie się, co je Majka, no to właśnie w tym momencie macie przed sobą no wszystko praktycznie, co ona je, ponieważ ona je na przemian suchą karmę rano, potem je na obiadek jeden pasztecik. Zazwyczaj je Animondę je częściej, ale też wprowadzam jej właściwie do diety karmę z Doliny Noteci, ponieważ ona bardzo lubi Dolinę Noteci, ale Animondę też bardzo lubi, więc raz jej, no w zależności co kupię, ale też jak widzicie Dolinę Noteci tutaj kupiłam. No i to jest po prostu, tym się żywi mój pies. Gdyby ktoś był ciekawy, no to teraz możecie po prostu to zobaczyć. Bo akurat całą paczkę nie zamówiłam nic innego, prócz po prostu jedzenia, karmy sucha i karmy mokra. Naprawdę pięknie to wygląda, jak tak rozłożyłam. Maja przy tym leży i patrzy, podziwia swoje jedzenie. Ja teraz idę do moich rodziców.
Jesteśmy na plaży z pieskami. Tutaj dziewczynom nalałyśmy wodę. Zaraz rozłożymy też koc. Maja, przynieś.
A teraz będę Mai dawać obiadek i zastanawiam się, którą dać jej karmę, bo jeszcze została mi saszetka z Doliny Noteci z królikiem, fasolką i ryżem brązowym. Tu mam jeszcze z gęsią, ziemniakami i jabłkiem oraz ta z Butchers, której Maja chyba nigdy nie jadła, więc mogłabym jej dać na próbę, zobaczyć, czy jej w ogóle smakuje. A w inne dni dam jej te saszetki. Już je podzieliłam na takie mniejsze kawałki i nie wiem, czy w końcu Wam powiedziałam, to jest o smaku wołowiny ta karma. No idziemy jeść. To czy ty, Majka, idziesz jeść? I robimy test karmy, ponieważ z tej firmy jeszcze nie jadła. Przynajmniej mam nadzieję, że dobrze mówię, bo mogłam zapomnieć. Ale wydaje mi się, że raczej z tej firmy jej nie kupowałam. Bo na przykład Maja uwielbia karmy z Animondy i z Doliny Noteci. To są jej ulubione karmy. Jeżeli chodzi o mokre, no bo suchą, no to wiecie, że jest Brita. Bardzo Wam dziękuję za wszystkie komentarze i do zobaczenia w kolejnych filmach.